<laughs> Jak ja sobie przypomnę te pierwsze odcinki, jak Gotenks po prostu został stworzony i to było coś pięknego. No, powiem wam, że bardzo fajnie się to oglądało, jak on napierdzielał się z Buu. I ogólnie jak on, kurde, wyrwał się od razu, jak tylko się sfuzjowali Goten i Trunks, jak się sfuzjowali ze sobą, od razu wyrwali się, żeby napierdzielić Buu, ale to okazało się, że nie udało się i no po prostu coś pięknego. Jeżeli nie oglądaliście, naprawdę polecam. Ale na razie sprawdźmy, jak ich napój będzie smakował. Ice Cream Soda. Ja nie wiem, jak to kurde może smakować. W ogóle ja bym wybrał chyba dwa najlepsze, najbardziej po prostu zarąbiste smaki. Nie wiem jak wy. Siemano ekipa, witam was serdecznie. Przepiękna puszka w Dragon Ballowym stylu. Mamy Gotenksa, mamy kurde scenerię Dragon Ballową. Czemu kurde Akira Toriyama bardzo lubił te pustynne tereny, te skaliste pustynne tereny, gdzie u nich w jego uniwersum jest tyle kurde pustyni i tak dalej. Jak tak patrzę w ogóle na te Vegito, puszkę z Vegito, tak powinienem powiedzieć, no to tu jest też bardzo dużo skał, ale jest jednak tutaj bardziej taki trawiasty, skalisty. A tutaj? No kurde, pustynia całą parą. No i oczywiście Gotenks. Jak żeby nie inaczej. No i oczywiście firma Kawaii. Kawaii? Jakby na to nie patrzeć. I co? Zróbmy to na szybko, bo siostra chce bardzo tego spróbować. Już w ogóle mnie napierdzieliła, że dlaczego ty najpierw jabłko przetestował? Ty powinieneś najpierw te lodowe sprawy. Kurde, ona jest naprawdę jakaś nienormalna. Po prostu. Dobra, co my tu mamy? Kurde, zapomniałem, że na dole jest skład, a na górze są wartości odżywcze. Brawo, geniuszu. Naprawdę brawo. Woda, cukier, aromaty, kwas E330, stabilizator E414, pomińmy to sobie, olej roślinny kokosowy, regulator kwasowości, substancje słodzące, sukraloza, sulfat. Jestem pewien tego na 100%. Konserwant S211 i zostawiam was, żeby to obliczyć. Ej, nie wiem, czemu mi się skojarzyło, że skoro Gotenks jest, można powiedzieć, mniej powerful, że można powiedzieć w sumie, no, jest młodszy, to te wartości cukrowe są mniejsze. Nie wiem, czemu mi się to skojarzyło tak. No.
W tej perspektywie mamy Vegito, czyli jednego po prostu z najpotężniejszych bohaterów w całym uniwersum Dragon Balla. A tutaj mamy Gotenksa, który no, zmienia się kiedy chce, napierdziela wszystkich również równo, ale no kurde częściej spuszczają jemu w pierdziel. Co jeszcze dalej można o nim powiedzieć? O, jak Beerus go wpierdzielił, to dopiero było coś pięknego. <laughs> No nie no. Jeżeli ktoś nie oglądał Dragon Balla, niech kurde żałuje. 62,7 kilokalorii ma cała ta puszka. Żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 14,85 grama węglowodanów i tyle samo cukru, żadnego białka i 33 grama soli. Dla mnie bomba! <laughs> Nie no kurde, ja nie wiem, czego tu się spodziewać. Ice cream soda to może być wszystko, to może być śmietankowy smak, to może być smak waniliowy. Ja nie wiem, czego tu się spodziewać. Więc to po prostu otwórzmy i sprawdźmy. Czy to będzie w ogóle biały kolor, czy jak to będzie tutaj? Substancje słodzące. W ogóle może nie będzie żadnego koloru? Nie, bo tutaj jest konserwanty i tak dalej, ale... O! <laughs> Ja pierdzielę! Od razu mi jeden smak się przypomniał. Marshmallow od Candy Cana. O mordę cię kochane, nie! Czemu ja muszę to testować? Coś ty mi wybrała! W sumie to troszeczkę pachnie też takim budyniem śmietankowym. Więc kolorystycznie co? Jestem przekonany, że to będzie biały kolor. Ale to może być po prostu no wszystko, no biały kolor, no ice cream soda to jaki inny kolor mogłaby mieć? Kolor białego Monstera po prostu. Ja jestem ciekawy, czy kiedykolwiek Tiger by wyszedł o smaku właśnie lodów waniliowych, czy nawet śmietankowych. Lepiej niech się nie biorą za inne napoje, między innymi właśnie te dwa poprzednie. Ja będę je naprawdę bardzo często wypominał Tigerowi, no bo po co kopiować coś, co i tak jest złe? Nie wiem. Spróbujmy tego. Kawaji Ice Cream Soda. Gotenks. Zdrówko. Ej, w sumie pierwsza moja reakcja to była taka, o kurde, ale dalej to już kurde powiem wam, że Gotenks chyba wygra z Vegito. Ja pierdzielę.
Nawet jakbym, kurde, na siłę znalazłbym jakieś wady. Na siłę nawet nie, no czuję tutaj parę tych, ale jeszcze raz. W sumie poczekajcie, jedną chwileczkę. Super, trzeba czekać, moi drodzy, trzeba czekać. Siostra stwierdziła, że jej bardzo smakuje. I patrząc też na to z tej perspektywy, to powiem wam, że to jest naprawdę, kurde, w porządku. Ja naprawdę, ja się nastawiałem, że to będzie coś na poziomie właśnie pianek marshmallow czy coś takiego, ale to smakuje, jakbyście zrobili sobie budyń. Nie mówię, że dużą ilością cukru, taką właśnie klasyczną ilością cukru, czy nawet ten budyń z cukrem, dodali jeszcze tam tę klasyczną ilość cukru, jaką dodajecie przy okazji klasycznego budyniu bez cukru. No i to wszystko wymieszali i po prostu wypili. A kto nie pił budyniu, ten naprawdę chyba miał złe dzieciństwo. <laughs> Tyle mogę wam powiedzieć. Jak nie oglądał Dragon Balla czy Pokemonów i nie jadł Nutelli z słoika, czy nawet nie pił budyniu, nie miał dzieciństwa chłop po prostu, czy nawet dziewczyna. Nie ma mowy. Na moich, kurde, tych rocznik 2001, według mnie, no kurde, to były must have, jeżeli miałeś szczęśliwe dzieciństwo. Więc co, moi drodzy, to jest smak według mnie takiego typowego budyniu śmietankowego. Słodki napój, jak to zwykle bywa przy tych kawaii. Z tego, co zauważyłem, jest to naprawdę słodki napój, ale naprawdę, jeżeli miałbym któryś z tych dwóch polecić, no to wiecie. Nie umiem, kurde, robić tych odgłosów, jak rozpieprzają te tereny, czy nawet góry. Nie ma cholery. No to tak by to wyglądało. Więc co? Jeżeli chcielibyście po prostu... jeżeli po prostu lubicie naprawdę słodkie, owocowe smaki, a nie odpowiadają wam właśnie takie cukierkowe smaki, no to oczywiście kupcie sobie Vegito. Dlaczego by nie? Jabłko, jabłko, jabłko. Bardzo słodkie, bardzo mało jabłkowe. Właściwie to takie jabłkowe na swój sposób słodkich jabłek, ale no w końcu jabłko. A jeżeli lubicie naprawdę, kurde, takie fancy smaki, czyli wiecie, tak typowo Wata cukrowa, czyli marshmallow pianki, guma balonowa, no to ice cream soda byłaby naprawdę dla was bardzo dobrym wyborem. W sumie troszeczkę daje takie vibe'y energoli o smaku waty cukrowej. Jeżeli miałbym wam przypomnieć, to 3D i G-Fuel Cotton Candy były testowane na tym kanale. Więc co? Żyć nie umierać po prostu. Według mnie to by było na tyle. Widzimy się następnym razem przy okazji jeszcze nie wiem czego. Ty! Poczekajcie chwileczkę. Teraz widzicie to, co ja robię zawsze przy okazji końca nagrywek. Nie, w sumie jeszcze można bardziej przelać, żeby troszeczkę zostało, a nie kurde wielkie te wartości. O, tyle wystarczy. Tak na końcóweczkę możemy zrobić taki lekki miks. Jakby smakowały jabłkowe lody w ich wydaniu, prawda? Czyli fuzja Vegito i Gotenksa. <laughs> Ciekawe. Ło! Słodkie, śmietankowe, jabłkowe. Ty! Taka fuzja to jest coś! Jak chcecie, to sobie zróbcie. Jakby wam nie było żal 26 zł wydania. Ale dla fana Dragon Balla te puszki muszą być. Nie ma, że nie. I trzeba to zakończyć w jeden, jedyny sposób, jaki ja znam jako fan Dragon Balla, ten odcinek.